Cześć! Jeśli oglądacie to wideo, to najprawdopodobniej niebawem będziecie uczestnikami warsztatów online czy też spotkań zdalnych przy wykorzystaniu tablicy wirtualnej w Miro. Niezależnie od tego, czy jesteście nowicjuszami, czy mieliście już styczność z narzędziem, ten tutorial, to wideo pomoże Wam lepiej zrozumieć, jak poruszać się po tablicy Miro i wykorzystać jej podstawowe funkcje, tak aby móc efektywnie uczestniczyć w różnych spotkaniach czy też warsztatach online. Zapraszam! Jak będziecie na przykład uczestnikami warsztatów online, to prowadząca spotkanie osoba może przekazać Wam linka do tablicy z otwartymi uprawnieniami dla anonimowych uczestników. Co to oznacza? Że możecie otworzyć taką tablicę bezpośrednio w swojej przeglądarce bez konieczności logowania się czy też zakładania konta w Miro. Ale jeśli chcielibyście założyć takie konto, darmowe konto w Miro już teraz, to w tym tutorialu, w tym filmiku pokażę Wam krok po kroku, jak to zrobić. Linka znajdziecie w opisie do tego filmu. Ok, to jak już otrzymacie link, to po jego kliknięciu otworzy Wam się tablica Miro w Waszej przeglądarce. Polecam tutaj przeglądarkę Chrome. I uwaga, może tak się zdarzyć, że osoba prowadząca ustawiła hasło do tablicy po to, aby osoby posiadające link i znające hasło mogły tylko ją otworzyć. I po jego kliknięciu zobaczycie oto taki widok. Wpisujemy w tym miejscu nasze otrzymane hasło od prowadzącego, prowadzącej. Czasami zdarza się tak, że prowadzący, prowadząca ustawili również opcję wprowadzenia imienia dla anonimowych uczestników. Wprowadzamy wtedy więc nasze imię, przykładowo Bartek, uczestnik, i wchodzimy. Miro świetnie nadaje się również do prezentacji, więc pozwólcie, że zaprezentuję Wam naszą dzisiejszą agendę. Jesteśmy już po wprowadzeniu, więc w kolejnym kroku przejdziemy do poznania paneli do obsługi na naszej tablicy. W kolejnym kroku przejdziemy do nawigacji, czyli dowiemy się, jak poruszać się po tablicy i przesuwać się, jak również różnego rodzaju elementy. W kolejnym kroku przejdziemy do funkcjonalności karteczek Sticky Notes, czyli najczęściej używanej funkcjonalności w Miro. Następnie poznamy również, jak wprowadzać teksty i opisy. Dowiemy się, jak obserwować czy też przyciągać uczestników. W kolejnym kroku dowiemy się, jak używać reakcji podczas uczestnictwa w warsztatach czy spotkaniach online. No i pod koniec powiemy sobie, co zrobić, jeśli coś niechcący popsujemy, czyli niespodziewane sytuacje. No i na koniec podsumujemy i powiemy sobie o kolejnych krokach.
Ok, to przechodzimy do kolejnego slajdu. Posługując się wirtualną tablicą w Miro, mamy dostępne kilka paneli. Na tym ekranie widzicie screen, zdjęcie z oznaczonymi i nazwanymi przeze mnie panelami. Najczęściej używanym panelem będzie z pewnością panel boczny z narzędziami, który znajduje się po lewej stronie, taki pionowy panel po lewej stronie, na którym mamy różnego rodzaju narzędzia i aplikacje, jak na przykład najbardziej popularny tutaj Sticky Notes. Jakbyśmy chcieli dodać więcej narzędzi, aplikacji, klikamy w plusik i dodajemy z tych dostępnych. Aby mieć większą listę dostępnych narzędzi, trzeba założyć i zalogować się do Miro. Założyć konto i zalogować się do Miro. Kolejnym panelem jest panel tablicy, który znajduje się w lewym górnym rogu, gdzie mamy nazwę tablicy i różnego rodzaju dodatkowe opcje. W prawym górnym rogu mamy panel pod nazwą, nazwałem go panel interakcji, który służy przede wszystkim do współpracy z resztą uczestników spotkania. No i w prawym dolnym rogu mamy panel nawigacji, o którym jeszcze więcej powiemy podczas poruszania się po tablicy. I ostatni panel w lewym dolnym rogu mamy panel z ramkami, w którym możemy zobaczyć kolejne ramki. W dalszej części filmiku będziemy posługiwać się niektórymi elementami na tych panelach. Przejdźmy więc do kolejnego okienka. Nawigacja. Ok, jeśli chodzi o nawigację i poruszanie się po tablicy Miro, ten moduł omówimy w trzech krokach. Zaznaczanie i przesuwanie elementów. W kolejnym kroku powiemy sobie o przemieszczaniu się po tablicy i przybliżaniu i oddalaniu. Zaznaczanie elementów wygląda podobnie jak we wszystkich popularnych innych narzędziach, czyli klikamy naszym lewym klawiszem myszy na wybrany element. Po kliknięciu wybrany element zostaje obrysowany taką niebieską ramką, a nad nim pojawia się dodatkowe menu, w którym możemy modyfikować poszczególne elementy, ale o tym dowiemy się w dalszej części tego kursu. Jeśli chcemy wybrać i zaznaczyć kilka elementów, to wciskamy najpierw na wybrany element, następnie wciskamy Ctrl i z wciśniętym Ctrlem wybieramy kolejne elementy, które chcemy zaznaczyć. Możemy też to zrobić jednym zamachem, wciskając lewy klawisz myszy i przytrzymując go dłużej, przesuwamy na wybrane elementy, które chcemy zaznaczyć. Ok, wiemy już, jak zaznaczać wybrane elementy, teraz dowiemy się, jak je przesuwać. Zrobimy to przy użyciu również lewego klawisza myszy. Wciskając go na wybranym elemencie, z wciśniętym klawiszem myszy przesuwamy wybrany element w miejsce, w które chcemy. Puszczając, opuszczamy wybrany element, w tym przypadku karteczkę.
Jeśli chcemy przesunąć kilka wybranych elementów, to musimy wpierw je zaznaczyć i następnie złapać lewym klawiszem myszy. Czyli zaznaczamy kilka elementów, mamy je zaznaczone, łapiemy lewym klawiszem myszy i z wciśniętym przesuwamy kilka elementów naraz i puszczamy w miejscu, w którym chcemy. Ok, przejdziemy teraz do przemieszczania się. To, co jest fajne w Miro, to to, że możemy przesuwać się we wszystkich kierunkach. Ważne jest to, że będziecie chcieli przemieszczać się po tablicy tak, aby niechcący nie przesunąć jakichś niezablokowanych elementów czy cudzych karteczek. Aby to zrobić, przy użyciu myszki wciskamy drugi, czyli prawy klawisz myszy i mając wciśnięty, przesuwamy się myszką na boki. Widzicie wtedy zamiast kursora widzimy taką łapkę. I puszczamy w miejscu, w którym chcemy pozostać. Chcąc przesunąć na boki, łapiemy i przesuwamy w lewo lub w prawo, góra czy dół. W przypadku, kiedy nie mamy myszki i używamy touchpada, użyjemy wtedy dwóch palców, przesuwając góra-dół lub też na boki. Jak pewnie zauważyliście, poruszanie się jest obsługiwane inaczej w zależności od urządzeń, których używacie. Możemy to zmienić w ustawieniach, wybierając preferowaną opcję w naszym panelu tablicy. Klikamy w menu Preferencje, myszka czy touchpad i wybieramy myszkę lub touchpad. Polecam nie używać tej pierwszej opcji z automatyczną detekcją, bo ona niestety może wprowadzać czasami przełączanie się między jednym a drugim. Jeśli używamy myszki, wybieramy myszkę. Warto jeszcze zauważyć, że w pasku bocznym z narzędziami jest opcja Select. Jeśli na nią klikniemy lub wciśniecie klawisz V, to wyłączy się Wam tryb zaznaczania elementów. I zamiast kursora będziecie widzieć rączkę. Czasem to na warsztatach, spotkaniach może zrobić się też niechcący, więc aby powrócić do trybu z możliwością zaznaczania i wybierania karteczek, edytowania, musicie z powrotem przejść do menu bocznego i kliknąć opcję. Ok, umiemy już poruszać się na naszej tablicy w różne strony, ale warto też wiedzieć, że wirtualna tablica w Miro w przeciwieństwie do fizycznej tablicy ma tak naprawdę nieograniczoną przestrzeń i teoretycznie można oddalać się, czy też dodawać kolejne elementy i przestrzenie w nieskończoność. To, jak bardzo potrzebujecie się przybliżyć, czy też oddalić, zależy od Waszych preferencji. Niektóre treści, na przykład na karteczkach, czasami będziecie potrzebowali przybliżyć się, aby je odczytać, a w innych przypadkach może będziecie potrzebowali oddalić się i spojrzeć z lotu ptaka, czy też może skoczyć do jakiejś innej sekcji, znaleźć wartościowe dla Was treści z poprzedniej części spotkania, czy warsztatu, czy też prezentacji.
Ok, czyli jak używać tak zwanego zooma, czyli móc przybliżać się lub oddalać. Jeśli używacie myszki, a serdecznie polecam w Miro używać myszkę, to możecie użyć do tego scrolla. Scrollując w górę lub w dół możecie się oddalać czy też przybliżać. Jeśli scrollowanie myszką nie powoduje oddalania czy przybliżania, to najprawdopodobniej macie domyślną opcję użytą touchpada. Czyli wtedy warto zmienić w preferencjach, sprawdzić, czy macie opcję myszka. Ok, poznaliście już teorię dotyczącą nawigacji i przemieszczania się, ale jak to powiedział Swami Shivananda, gram praktyki jest lepszy niż tona teorii. Dlatego w opisie do tego filmiku poniżej znajdziecie link, w którym udostępniam Wam taką właśnie wirtualną tablicę w Miro do próbnego testowania tego narzędzia. Nazwałem ją piaskownicą, więc zapraszam Was w trakcie tego wideo do jego pauzowania i samodzielnego przećwiczenia nowo poznanych funkcji właśnie na tej testowej tablicy w Miro, którą możecie sobie otworzyć w osobnej zakładce. W udostępnionym linku z tablicą Miro, piaskownicą, będziesz miał kilka zadań do przećwiczenia. W pierwszej części przetestuj przybliżanie i oddalanie, sprawdź również swoje ustawienia. W części drugiej spróbuj poćwiczyć przemieszczanie się. Najpierw zrób to przesuwając się po tablicy, tak aby nie przesuwać żadnych dodatkowych elementów, przejść cały labirynt. W drugiej części spróbuj przesuwając naszego królika Bugsa, tak aby właśnie nie przesuwać żadnych elementów, przejść im przez cały tutaj labirynt do samego końca części trzeciej tego ćwiczenia. Spróbuj, wykorzystując już poznane umiejętności przesuwania się i oddalania, odszukaj gdzieś tutaj na tej tablicy takiego Walliego, pana w pasiastym sweterze. Gdzieś na tej tablicy jeszcze jeden taki się znajduje. Zatrzymaj teraz ten filmik i spróbuj przećwiczyć te trzy ćwiczenia. Ok, jeśli poćwiczyliście już nawigację, to przechodzimy do kolejnej lekcji z karteczkami, czyli sticky notes, czyli najbardziej popularna funkcjonalność, której chyba najczęściej będziecie używać. Aby dodać nową karteczkę, wchodzimy w nasze menu boczne i drugi element od góry to są właśnie sticky notes, nasze karteczki. Po kliknięciu pojawia nam się dodatkowe menu. Wybieramy nasz ulubiony kolor, w moim przypadku niech to będzie pomarańczowy, i wybieramy miejsce, w którym chcemy umieścić karteczkę. Klikamy lewym klawiszem myszy i karteczka nam się umieszcza. Możemy na niej coś zapisać. W ten sposób możemy dodawać treści. Jeżeli chcemy edytować tą treść, musimy kliknąć na karteczkę dwa razy, wtedy możemy dopisywać kolejne elementy. Oczywiście możemy tutaj zmieniać czcionkę, zaznaczając wybrany tekst. Możemy ją oczywiście pogrubić, kursywę i tak dalej. Możemy zmienić jej również czcionkę. Akurat w przypadku karteczek mamy do wyboru tylko dwie rodzaje czcionki.
Jak również możemy zmieniać jej wielkość czcionki lub też ustawić automatyczną. Ok, poznaliśmy dodawanie karteczek, edycję treści. Zobaczmy, jak wygląda edycja wyglądu. Po kliknięciu karteczki pojawia się nad nią dodatkowe menu. W tym menu możemy również zwiększać, zmniejszać jej wielkość. Klikając tutaj wybieramy odpowiedni rozmiar koszulki, na przykład L, czy też jak chcemy zmienić na jakąś tam S. Możemy również zwiększać wielkość tej karteczki, łapiąc jeden z rogów. Wciskając lewy klawisz myszy, przeciągając, możemy ją powiększać lub też pomniejszać wciśniętym klawiszem myszy. I po wybranej wielkości puszczamy klawisz i mamy zaznaczoną karteczkę. Możemy po zaznaczeniu również w menu wybrać odpowiedni kolor, zmienić go na jakiś inny. Czy też się podpisać, dodać taga, czy dodać jakąś emotikonkę. Ok, poznaliśmy już edycję wyglądu, teraz przejdźmy do kopiowania. Kopiowanie jak w standardowych programach, czyli po zaznaczeniu karteczki wciskamy na klawiaturze Ctrl-C i możemy skopiować taką karteczkę klikając Ctrl-V w innym miejscu. I w ten sposób możemy kopiować karteczki. Inną opcją jest kliknięcie na karteczkę i klikamy Ctrl-D jak Duplicate. Klikając Ctrl-D duplikują nam się karteczki. Jeśli jesteśmy w edycji jakiejś karteczki i chcemy automatycznie stworzyć kolejną czystą karteczkę, wystarczy wcisnąć klawisz Tabulator. Wciśnięcie klawisza Tabulator powoduje stworzenie kolejnej czystej karteczki w obrębie danego okienka. OK. Karteczki można również edytować grupowo. Wystarczy, że zaznaczymy kilka karteczek. Pamiętajcie, wciśnięty klawisz, lewy klawisz myszy, przeciągamy, wybieramy kilka karteczek i w ten sposób również w menu, które się pojawia nad tymi karteczkami, możemy zmieniać ich grupowo. Kolor, rozmiar, czy też czcionkę. Pamiętajcie, dodać karteczkę można nie tylko z menu bocznego, ale również wciskając klawisz N jak Notes. Automatycznie po wciśnięciu klawisza N doda nam się nowa karteczka. Wybieramy tylko miejsce, w którym chcemy umieścić.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o karteczki na tym poziomie lekcji. Ok, zatrzymaj teraz to nagranie i podobnie jak wcześniej spróbuj przećwiczyć teraz dodawanie karteczek. Będziesz miał do tego kilka zadań wyglądających w ten sposób. Przećwicz je samodzielnie. Ok, mam nadzieję, że udało Ci się przećwiczyć dodawanie karteczek. Przechodzimy teraz do kolejnej części. Teksty i opisy. Jak dodawać teksty, które nie są zintegrowane z karteczkami? W menu bocznym mamy takie narzędzie pod literką T, jak tekst. Klikamy w tą literkę i wybieramy miejsce, w którym chcemy taki tekst umieścić i wpisujemy treść tego tekstu. Inną opcją jest też po prostu najechanie myszką w miejsce, w którym chcemy umieścić taki tekst i na klawiaturze wciskamy klawisz T, jak tekst. I klikamy w miejsce, w którym chcemy wprowadzić jakąś treść. Wprowadźmy więc jakąś treść. Niech to będzie cytat Leonarda da Vinci. Mądrość to córka doświadczenia. Ok, zobaczmy teraz, jak możemy edytować taką treść. Jakbyśmy chcieli edytować treść, która już jest dodana, klikamy na nią dwa razy przykładowo i możemy edytować treści podobnie jak w karteczkach. Możemy podkreślić, na przykład w tym przypadku autora, możemy kursywą oznaczyć sam cytat i go pogrubić. Oczywiście w przypadku tekstów mamy dużo więcej możliwości, jeżeli chodzi o rodzaje czcionek. Możemy je zmieniać dowolnie, klikając wybrany element. Oczywiście powiększanie i pomniejszanie również jest tutaj dostępne. Łapiemy za prawy, lewy, któryś z brzegów, kątów, przepraszam, i rozciągamy, mając wciśnięty klawisz, lewy klawisz myszy. Można oczywiście dodatkowo edytować ten wygląd również jeśli chodzi o kolory. Przykładowo możemy zaznaczyć na jakiś kolor wybrany element, na przykład cytat, lub też dać obramowanie dla całości, wybierając jakiś konkretny kolor tła. Czy też zmieniając konkretną część czcionki na inny kolor. Jeżeli chodzi o kopiowanie, to podobnie jak w przypadku karteczek Sticky Notes, to są też tego typu opcje jak skróty klawiszowe, jak Ctrl-C po zaznaczeniu i w miejscu Ctrl-V, w którym chcemy skopiować dany element. Oczywiście Ctrl-D jak duplicate również działa. Najeżdżamy na wybrany element, robimy Ctrl-D i jeszcze raz Ctrl-D i kopiują nam się wybrane elementy. I to by było na tyle, jeśli chodzi o tekst i opisy. Ok, zapraszam teraz do zatrzymania tego wideo i samodzielnego przećwiczenia nowych elementów związanych z tekstem i opisami w Waszej piaskownicy samodzielnie w zakładce w Miro.
Ok, jeśli udało Wam się przećwiczyć, to zapraszam do kolejnej lekcji. Obserwowanie i przyciąganie użytkowników. Podczas spotkań czy warsztatów przy użyciu wirtualnej tablicy zazwyczaj osoba prowadząca spotkanie nie udostępnia ekranu, tylko wszyscy mają u siebie w przeglądarce włączoną tablicę Miro. I tam obserwują całość prezentacji. W ten sposób mamy zaoszczędzone łącze internetowe, ale też i lepszą płynność poruszania się. Dlatego przykładowo ja jako prowadzący warsztat, czy jako facylitator spotkania online używam przyciągania uczestników do miejsca, w którym jestem, czyli do konkretnego slajdu na tablicy Miro. Będzie się to działo automatycznie. Zresztą sami zobaczcie. Ok, przykładowo po lewej stronie mamy uczestnika Bartka, a po prawej stronie mamy facylitatora, czyli prowadzącego spotkanie Krzyśka. Ja jako facylitator, Krzysiek, chcę przyciągnąć wszystkich uczestników do siebie, więc robię to za pomocą tej funkcjonalności. Przyciągam ich w ten sposób do siebie i w tym momencie wszyscy widzą to samo co ja. Czyli jeżeli ja się oddalam, to ich ekran po lewej stronie również się oddala. Jeżeli przechodzę do innych slajdów, oni również widzą to dokładnie to co ja. W ten sposób łatwo i szybko mogę przyciągnąć wszystkich uczestników spotkania do siebie. Dodatkowo widzę też, ile osób jest w trakcie obserwacji mnie, w tym przypadku 3, a uczestnik Bartek też widzi, że jest w trakcie obserwowania mojego ekranu. Widzi to dzięki ikonie oczka na moim awatarze w panelu interakcji i współpracy. Również w dolnej części ekranu widzi, że jest napis Following Krzysiek Serkies Facilitator. Użytkownik będzie mnie obserwował do czasu, aż nie zacznie edytować tablicy lub też przesuwać się na boki. Zobaczcie, jeżeli zacznę się przesuwać na tej tablicy na boki, oddalać lub przybliżać, ikona oczka zniknęła z awatara osoby, której chciałem obserwować i w ten sposób już jeżeli facylitator będzie gdzieś się przesuwał, no to uczestnik już tego nie widzi. Więc taką opcją, żeby teraz uczestnik mógł znowu zacząć obserwować prowadzącego, najlepszym sposobem jest kliknięcie przez uczestnika znowu w menu, w panelu interakcji i współpracy, kliknięcie na awatar wybranej osoby. W tym przypadku uczestnik Bartek klika na ikonę prowadzącego, czyli tutaj Krzyśka, facylitatora. I popatrzcie, znowu idzie do miejsca, w którym to facylitator jest. I znowu będzie obserwował do czasu, aż nie zacznie czegoś edytować, klikać, przesuwać samodzielnie. Ta funkcja przede wszystkim jest przydatna w sytuacji, kiedy zgubimy się gdzieś jako uczestnicy na naszej tablicy i nie możemy się odnaleźć i słyszymy, że prowadzący, prowadząca spotkanie opowiada jakąś kolejną część i chcemy zobaczyć, na którym slajdzie jest. Wtedy klikamy awatar facylitatora. Ok, to już wiemy, jak obserwować i przyciągać, więc przechodzimy Do ostatniej części tego wideo. Reakcje. Reakcje to funkcjonalność, która znajduje się w panelu interakcji i współpracy, czyli w prawym górnym rogu. Najedziemy tutaj na to miejsce. Po kliknięciu mamy do wyboru wiele reakcji. Jedną z nich jest podniesienie ręki, raise hand. Po kliknięciu prowadzący, czyli facylitator spotkania, zobaczy, kto podniósł rękę i w jakiej kolejności. Dzięki temu będzie mógł zarządzić tym na spotkaniu i udzielić w odpowiedniej kolejności odpowiednim uczestnikom spotkania głosu. Oczywiście uczestnik spotkania może taką rękę samodzielnie opuścić lub też facylitator to może zrobić. Inną opcją interakcji są tutaj wybrane interakcje. Podczas prezentacji możecie użyć tego, pokazując, że coś Wam się podobało, coś Wam się bardzo mocno podobało, coś było naprawdę wow albo było szokującego, ale możecie też, celebrując na koniec, czy celebrując jakiś etap spotkania czy warsztatu, kliknąć tutaj i wystrzelić serpentyny. To tyle, jeśli chodzi o reakcje. Oczywiście te reakcje są widoczne nie tylko przez Ciebie, tylko przez wszystkich uczestników spotkania na tablicy. Kolejna kwestia to niespodziewane sytuacje. Czasami zdarza się tak, że podczas spotkania warsztatu chcemy przesunąć się w lewo lub w prawo i niechcący złapiemy za jakąś karteczkę, za jakiś wybrany element lub jakiś element jest niezablokowany na tablicy, bo twórca tablicy zapomniał jakiegoś elementu zablokować i to się może zdarzyć. Więc w takiej sytuacji najlepszym sposobem jest użycie klawisza Ctrl Z, co powoduje cofnięcie ostatniej zmiany. Lub też możecie to zrobić w panelu bocznym z narzędziami, aby cofnąć ostatnią akcję. Klikamy tutaj strzałeczkę w lewo. I dzięki temu możemy kliknąć i cofnąć ostatnią akcję. Klikamy tyle, ile potrzebujemy. W panelu interakcji i współpracy, czyli w prawym górnym rogu, macie jeszcze taką opcję, w której możecie ukryć kursory innych uczestników. Ta opcja jest przydatna zwłaszcza w sytuacji, kiedy na spotkaniu wirtualnym, spotkaniu zdalnym mamy bardzo dużą liczbę uczestników i te kursory mogą nam gdzieś tutaj przeszkadzać, zasłaniać pewne elementy. Przy małej liczbie to nie jest takie uciążliwe. Klikając w tą strzałeczkę, jak mamy zakolorowaną na niebiesko, to kursory widzimy. W sytuacji, w której klikniemy i jest zakolorowane na czarno, kursory są ukryte. I to by było na tyle. Dodatkowo podsyłam Wam materiały dodatkowe. Znajdziecie również w tej tablicy wirtualnej, którą Wam udostępniam, którą nazwałem Piaskownica. Przećwiczcie wszystkie ćwiczenia samodzielnie i na koniec materiały dodatkowe będą pojawiać się tutaj w tym obszarze. Możecie zobaczyć, czym jest wirtualna tablica Miro, do czego może Wam się przydać, jak używać trybu prywatnego oraz różne możliwości z wykorzystaniem sztucznej inteligencji Miro AI, czyli Miro Assist.
Dziękuję Wam, że dobrnęliście do końca tego filmiku. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć więcej filmików o wyższym poziomie, choćby kciukiem w górę czy komentarzem pod tym filmem. Zobaczcie też w opisie, czy już takiego filmiku dla Was nie nagrałem. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia na warsztatach. Cześć!